Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Quantum i mam dzisiaj dla was betę gry Elite Dangerous Horizons, a raczej dodatku do gry Elite Dangerous, gdzie możemy lądować na planetach, co dzisiaj wam właśnie pokażę. Wylądujemy sobie na takiej planecie, również zobaczymy sobie, co na tej planecie można robić i pokażę wam również S R V, czyli ten pojazd na kołach, taki łazik powiedzmy księżycowy, czy coś w tym stylu można byłoby powiedzieć, <laughs> czy tutaj raczej łazik planetarny, gdzie po prostu na kołach możemy sobie zwiedzać tą planetę, powie-, powiedzmy jakieś takie niewielkie rejony, jeżeli chcemy sobie gdzieś naprawdę blisko podjechać. Więc ja w taki łazik jestem tutaj wyposażony i pokażę wam go po prostu w tym filmiku, więc zacznijmy od tego, że ja już sobie wybrałem tutaj planetę, na którą wylądujemy i polecimy sobie na planetę Cook. W tej chwili wszystkie te planety, na których można wy-, wylądować, mają taki znaczek, takiego lądownika, można byłoby powiedzieć. I również po prostu widzimy, że mamy tutaj kilka punktów, które możemy sobie wybrać, typu Haller City, e, Kutner's Pride, o ile się nie mylę w wypowiedzeniu tego słowa. E, ja sobie tutaj wybiorę Haller City i do tej lokacji będziemy lecieli. To jest takie miasteczko na tej planecie, gdzie możemy sobie po prostu wylądować i tam postaramy się, e, wylądować po to, aby wam pokazać, co tak naprawdę można robić w Elite Dangerous Horizons.
Frameshift drive charging.
Więc w tej chwili odlećmy od naszej gwiazdy i polećmy sobie na Haller City.
Four, three, two, one, engage.
Przede wszystkim wasz statek na początek musi być wyposażony w moduł do lądo-, lądowania na planetach oraz jeżeli chcecie wyposażyć swój statek w ten łazik, no to potrzebujecie również hangaru do swojego statku, gdzie będziecie mogli sobie zmieścić po prostu ten łazik, więc te dwie rzeczy jakby są tutaj wam niezbędne. Ja w tej chwili latam statkiem o nazwie Diamondback Explorer, jak sama nazwa wskazuje, jest to statek do eksploracji, jeden z takich pierwszych, lepszych statków do eksploracji, no ale nad nim jest na pewno jeszcze A S P.
Ale że chciałem sobie wypróbować mniej więcej, jak ten statek się sprawuje w lądowaniach na planetach, wybrałem sobie po prostu ten statek. Również uwielbiam jego po prostu cockpit. Więc w tej chwili lecimy normalnie w trybie Super Cruise. Ja tutaj trochę spowolnię, bo zdaje mi się, że lecę za szybko. Podlatujemy sobie normalnie w trybie Super Cruise do takiej planety. Oczywiście w miarę z normalną prędkością, bo inaczej po prostu przeskoczymy wszystko i będziemy mieli trochę ciężki czas, żeby wlecieć na tą planetę, więc spokojnie podlatujemy sobie do planety. Zaraz powinien się pokazać taki niebieski pierścień, który będzie nam sygnalizował włączenie trybu Orbital Cruise. I Orbital Cruise od razu jakby przechodzi z Super Cruise automatycznie, bez jakiegoś żadnego przejścia, tak? Po prostu chodzi o to, że możemy szybko podróżować po orbicie danej planety, tak aby dostać się w jakieś miejsce, powiedzmy w miarę sprytnie. O, jak na złość. Oczywiście ktoś mnie musiał przejąć, więc <laughs> no, jak chcę zrobić filmik, to nikt mi nie daje spokoju. Dobra, no niech przejdzie ta minigierka. Przy okazji widzicie, jak to wygląda, kiedy walczycie, jak ktoś was chce przejmować, więc zrobił mi całkiem na złość, ale ta minigierka nie jest o tyle trudna, o ile macie w miarę manewrowny statek. Powiedzmy, ten Diamondback Explorer nie jest jakiś super pod tym względem, ale zaraz uda nam się od niego uciec. Interdiction evaded. <laughs> Więc tak czasami bywa. Chcemy sobie wylądować na jakiejś planecie i nam się nie uda. To, co widzieliście na początku, jeszcze tutaj przyhamuję i szybko wam powiem, zanim wejdziemy na planetę. To, co widzieliście na początku, to była jedna planeta, na której można wylądować, o nazwie New Africa. Tylko nie pamiętam systemu. System gdzieś tam wam wrzucę w opisie tego filmu, bo jest to planeta, która orbituje wokół innej planety. Jej orbita, cała jakby orbita wynosi pięćdziesiąt trzy sekundy, jeżeli mówimy o czasie, więc naprawdę ta planeta porusza się niesamowicie szybko. Nawet to fajnie widać, kiedy patrzymy na tą planetę jakby z zewnątrz, tak, nie ze środka. No ale sami widzieliście, że po prostu ten przelot tej wielkiej planety, wokół której ten księżyc, powiedzmy sobie, orbituje, jest niesamowicie szybki i wygląda to naprawdę rewelacyjnie, więc postanowiłem zrobić tutaj takie intro z dość interesującego miejsca. No i w tej chwili wchodzimy w Orbital Cruise.
Orbital flight engaged.
Jak słyszycie, Orbital Flight Engaged, to oznacza, że jesteśmy już w trybie Orbital Cruise. I w tej chwili, jeżeli podniosę trochę dziób, no to będą takie niebieskie paski, które oznaczają granice tego Orbital Cruise, tak? Czyli po prostu możemy sobie podróżować po orbicie. Kiedy zjadę niżej, no to będę już powoli zbliżał się do mojego punktu. Tylko tutaj nie możemy dziobu zbyt głęboko jakby wsadzać, <laughs> albo raczej nie możemy lecieć pod zbyt wysokim kątem, bo po prostu wyrzuci nas z tego trybu, grawitacja planety będzie nas za szybko ściągała i prędkość po prostu będzie nieodpowiednia. I teraz ja dodam troszeczkę gazu, bo już jesteśmy dobrze ustawieni i zaraz włączy się tryb szybowania, czyli gliding.
Dokładnie. I w tej chwili jesteśmy w trybie glide, co oznacza, że nasz statek przez chwilę leci z wyjątkowo dużą prędkością, tak aby dolecieć do jakiegoś miejsca i zaraz ten tryb powinien się wyłączyć. I w tej chwili nasz statek praktycznie hamuje bardzo mocno, tak abyśmy oczywiście nie uderzyli o planetę, wiadomo, oczywiście. Więc w tej chwili jesteśmy już przy normalnej stacji. Więc bierzemy sobie tutaj kontakty, request docking. I zanim sobie zadokujemy, to pomyślałem sobie, że będzie warto tutaj wytłumaczyć tak naprawdę, jak ten statek w ogóle trzyma się w powietrzu.
Docking request granted.
Jak to w ogóle wygląda. Przede wszystkim wiecie, że tutaj nie ma atmosfery, tak? Więc te skrzydła na nic nam się nie przydadzą. No i nie na wszystkich jakby tutaj planetach będzie jakaś atmosfera, tak? I większość zresztą statków w Elitce nie ma tutaj oczywiście <laughs> żadnych skrzydeł, jak na przykład Sidewinder albo A S P. Więc nasze statki mają te tak zwane małe thrustery, które normalnie służą za manewrowanie naszego statku, więc one jakby cały czas po prostu strzelają w dół, a raczej do góry, można było powiedzieć, nie wiem, <laughs> strzelają, no tak, strzelają do dołu, aby podnieść nas do góry w ten sposób. Więc one działają cały czas, przez co nasz statek w teorii na planetach wydziela więcej ciepła i na przykład ja sobie tutaj zrobię taki manewr, że będę cały czas skręcał i rozpędzę mój statek, no to zauważycie, że to ciepło cały czas mi rośnie. No w tej chwili ono jest troszeczkę zasłonione przez różnych graczy, ale widzicie pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt dwa procent, pięćdziesiąt cztery procent i tak dalej, więc im większa grawitacja, tym więcej ciepła nasz statek będzie wydzielał, więc to jakby trzeba sobie tutaj również wziąć pod uwagę, że nie zawsze być może będziemy chcieli walczyć gdzieś na planetach, szczególnie statkiem, bo może on się wyjątkowo łatwo przegrzać. To teraz tylko szukamy miejsca dwadzieścia dwa, o, nawet udało mi się znaleźć miejsce dwadzieścia dwa i tutaj w zasadzie mamy taki w miarę duży dok, bo jest to powiedzmy sobie takie małe miasto. Wylądujmy sobie tutaj. No i tak to mniej więcej wygląda, tak? Możemy normalnie jak na stacji sobie wylądować w takim miejscu.
Warning, landing gear not deployed.
Ja tylko zapomniałem tutaj wysunąć mojego podwozia. No i dobra, lądujemy sobie, posłuchajcie tylko tego jeszcze dźwięku.
Landing gear deployed. Docking successful. Engines disengaged.
Świetnie to brzmi, to brzmi faktycznie, jakbyśmy mieli takie e, silniki odrzutowe. Więc zróbmy sobie taki mały kawałek tego, jak wygląda to miasto w naszym pojeździe S R V, czyli zobaczmy, czy możemy sobie em, ten pojazd teraz wysunąć. Prawdopodobnie tak.
No, jesteśmy na miejscu, proszę bardzo, i możemy sobie pojeździć naszym małym pojazdem księżycowym, albo raczej planetarnym. No i w tej chwili również macie tutaj pojęcie, jak duża jest skala takiego miasta. No, ze statku to wygląda jak bardzo niewielki kawałek, a tutaj naprawdę mamy po prostu przeogromne tereny. Nasz statek też może troszeczkę skakać. Ja mam trochę niepoustawiane jeszcze sterowanie, więc wybaczcie mi, jeżeli tak nie do końca potrafię sterować tym statkiem, ale w tej chwili mam tak, że steruję nim za pomocą joysticka i mam jeszcze zrobione e, niechcący <laughs> odwrócone sterowanie, czyli jeżeli podlecę do góry i ciągnę joystickiem do tyłu, to on mi leci do dołu. I nie wiem, jakoś po prostu tego nie ogarniam. Jeszcze sobie to muszę poprawić, ale to po prostu sobie zrobię, jak tam będę mógł. No i w tej chwili tak myślę, że polecimy sobie w jakieś miejsce, gdzie będą jakieś rozbite statki i tego typu rzeczy. I zobaczymy sobie, co tak naprawdę na tych planetach możemy robić, bo może misjami zajmiemy się em, innym razem, a dzisiaj zajmijmy się może różnymi ciekawymi elementami, które możemy znaleźć na tych planetach. Okej, a więc polatałem trochę po planecie i udało mi się znaleźć jakiś interesujący punkt. Tutaj, jak widzicie, w tej chwili radar zrobił mi się taki niebieski, co oznacza, że gdzieś w tym rejonie jest coś interesującego. Te koła pojawiają się tak, jakbyście normalnie latali sobie w Super Cruise i na przykład patrzyli na jakieś Unidentified Signal Source, High Signal Source, Low Signal Source i tak dalej. To wygląda dokładnie tak samo w tym przypadku, więc tutaj w tej chwili postaram się wylądować gdzieś w tym miejscu. O, w tej chwili troszeczkę przeskoczyłem to miejsce, ale zawrócimy się i już tutaj zaraz będzie ten nasz punkt, tak zwany point of interest. No i w tej chwili tutaj ja już będę nurkował, aby wylądować na tym punkcie. No i lecimy może lekko za szybko, bo nasz statek widzę, że za, yy, widzę, zaczyna przyspieszać za bardzo. A, no, jesteśmy znowu trochę za daleko. Ciekaw jestem, o co chodzi, bo to jest takie dość ciekawe miejsce, ok. No i w tej chwili wysuwam podwozie. No i gdzieś tutaj musimy, powiedzmy, wylądować, tak, żebyśmy mogli wystawić sobie naszego S R V.
Landing gear deployed.
I lądowanie widzę perfekcyjne. Alignment ok. I teraz robimy nasz statek deploy. I normalnie przechodzimy sobie do S R V. To zawsze chwilę trwa ta animacja, bo to wszystko tak ładnie wygląda. Widzimy cały ten proces wysuwania się S R V. I dodatkowo strasznie mi się podoba, że widać te wielkie silniki mojego statku. Podjedźmy sobie trochę do przodu i pokażę wam skalę po prostu, e, tego statku. On jeszcze nie jest jakiś, o, zatrważająco duży. Trochę się zbugowało tutaj nami. Widzimy planetę. Nie wiem, czy to tak specjalnie ma być, czy ja jeszcze jestem pod statkiem i ta kamera się tak baguje.
O, jeszcze kawałek. O, teraz jest idealnie. Zobaczcie sobie, jaka jest skala. To jest właśnie nasz pojazd, którym sobie jeździmy, a to jest statek. Może uda mi się trochę bliżej podlecieć do tego. No i nawet widzimy już, o co chodzi, bo tutaj są jakieś wraki. To jest między innymi tutaj mój statek. No i jest dość <laughs> ogromny, trzeba powiedzieć, w stosunku do naszego S R V. No i co my tutaj widzimy? Widzimy paru przeciwników. Co my tutaj w ogóle mamy? Sentry, Sentry, Contacts. E... Hmm. No musimy podlecieć. To jest chyba jakiś wrak prawdopodobnie statku, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, czy nas rozwalą, czy nie. To jest w zasadzie mój taki e, pierwszy tutaj moment, gdzie ja w ogóle mogę cokolwiek zrobić. No dobra, spróbujmy w takim razie ich przeatakować, bo widzę, że raczej pokojowo tego się nie da rozwiązać. One nie są jakieś tutaj cudownie, powiedzmy, mocne, więc można w miarę swobodnie w nie strzelać. A trochę weźmiemy więcej mocy na broń. Jak widzicie, spokojnie da się rozwalić. Ja tutaj się za bardzo nie przejmuję tym, że e, jesteśmy e, tutaj karani za to, bo tak naprawdę to jest tylko beta i tutaj sobie sprawdzamy, co tak naprawdę jest do roboty. Więc podjeżdżamy sobie i czasami w takich miejscach potrafią być jakieś pody, które leżą, czy to są ludzie, których można uratować, czy to e, powiedzmy są jakieś inne rzeczy. E, Defensive Perimeter Breach, Leave Area to coś tam, coś tam, bla bla bla. No dobra, no właśnie leżą sobie tutaj takie kanistry i być może czasami są to ludzie. Occupied Escape Pod, właśnie, być może czasami będą jakieś e, misje ratownicze. Spróbujemy sobie może w takim razie uratować tego człowieka. W naszym S R V mamy e, tylko dwa miejsca, o ile się nie mylę, na ładunek, więc weźmiemy tego Escape Poda. I zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Personal Weapons. I prawdopodobnie tam też będzie jakiś Personal Weapons czy coś w tym stylu. Dlaczego on mi jedzie do tyłu? Niestety sterowanie za pomocą Joya nie jest najszybsze. No powiedzmy Occupied Escape Pod, to też sobie zabierzmy. O, tylko teraz, czy mój S R V się lekko nie przeblokował? A, no właśnie. S R V trochę kiepsko się steruje za pomocą joysticka, więc musicie mi wybaczyć. Ja prawdopodobnie najchętniej bym sobie kupił e, pada od Xboxa do tego. E, teraz zgubiłem ten kanisterek. Gdzie to jest? Occupied Escape Pod. Znajduje się w tym miejscu. A, mamy kolejny Sentry. No, rozwalmy tego Stingerka. Nie ma żadnej tutaj paniki.
Dobra, kawałek się musimy cofnąć. Teraz mi się w ogóle zmieniło sterowanie ze względu na to, że jedziemy do tyłu. O, dobra, cargo scoop. Zabieramy cargo bay full, więc możemy sobie to już schować. No i w tej chwili podlećmy do naszego statku. Ja to <laughs> trochę taką okrężną drogę wybrałem. Ale przeskoczymy sobie, co tam możemy, to możemy, nie? Nikt nam nie zabroni. I czasami takie punkty między innymi zainteresowania bywają między innymi tutaj na planecie. Je się, tak jak powiedziałem, normalnie znajduje jak jakiś e, signal source, czy unidentified signal source. Mniej więcej tak to wygląda. No i w tej chwili wchodzimy na nasz statek. Ten ładunek powinien zostać przerzucony do naszej normalnej ładowni, o ile się nie mylę. Więc później możemy po prostu, nie wiem, sprzedać ich jako na przykład niewolników, albo po prostu, powiedzmy, zrobić, co nam się tam podoba. No i w tej chwili ten Planetary Port jest troszeczkę z nami tutaj e, w złym stanie. Zaraz sobie zobaczymy. E, Local Reputation Friendly. Aha, ja tutaj jestem po prostu wanted, czyli po prostu teraz musimy sobie zapłacić jakieś tam kary za to, więc pokażę wam mniej więcej, jak to teraz wygląda, taka procedura startu i odlecenia od planety do lecenia w orbital cruise do odpowiedniego miejsca. No i znowu wylądowanie, tak? Więc przelećmy się może do Kutner's Pride, tam chyba nie jesteśmy poszukiwani, o ile się nie mylę, więc Kutner's Pride sobie wybierzemy, sprawdzimy sobie drugie miasto. I teraz normalnie używam tutaj silników e, moich pionowych, tak? Nie wiem, czemu nie było słychać startu silników, było to trochę dziwne, no ale jeszcze to jest beta, błędy się zdarzają. No i w tej chwili landing gear, landing gear chowamy.
Landing gear retracted.
O i proszę, tutaj nawet jest taki lekki dym, bo taka lekka jest atmosfera, widzę. Trochę tak szarawo i czasami właśnie się zdarzają takie miejsca, gdzie jest jakiś taki lekki dym, taka jakaś lekka atmosfera, szczególnie między innymi w takich miejscach, które w takich dołkach, tak, można byłoby powiedzieć, gdzie jakieś kurze i pyły się zbierają.
Frameshift drive charging.
Jak znajdę takie fajne, magiczne miejsce, to na pewno wam je jeszcze pokażę, bo będę chciał zrobić jakiś tam odcinek z tego, z takich ciekawszych miejsc.
Engage.
Trochę się widać jeszcze bagują dźwięki, bo nie było odliczania. One...
Orbital flight engaged.
<laughs> Komputer mi przeszkadza. four, three, two, one, engage, tego akurat nie było. Ale cóż, jest to beta. Ok, i teraz tak. Lecimy do Kutner's Pride. Ja na razie muszę się wznieść troszeczkę nad powierzchnię. W tej chwili mamy taki wskaźnik jakby po prawej stronie, który pokazuje nam D R P i O C.
Drop oczywiście oznacza, że wyjdziemy z Orbital Cruise. O C oznacza, jak wysoko musimy lecieć, żeby ten Orbital Cruise działał. No i w tej chwili normalnie trzymamy się na niebieskim polu. Ja tutaj już ustawię się odpowiednio do tej stacji, czyli też korzystamy z naszych normalnych przyrządów nawigacyjnych i ja akurat tutaj lecę do góry nogami, bo po prostu lepiej widzę, w co ja tak naprawdę celuję, więc no w pewnym sensie mogę lecieć do góry nogami, no ale <laughs> powiedzmy sobie, że tak nie jest. Dobra, i teraz tak, już mogę się odwrócić. Teraz już sobie będziemy tutaj e, ustawiali się do glide'a. No i będziemy lecieli po prostu w tym trybie glide przez jakiś czas. Można ten glide wydłużyć na przykład, jeżeli lecicie pod bardzo niewielkim kątem, to ten glide będzie trwał dość długo, jeżeli lecicie pod bardzo wysokim kątem, no to wyjątkowo szybko wbijecie się do danej pozycji, więc ja tutaj jestem dość daleko. W tej chwili postaram się zrobić tak, aby ten glide mi trochę dłużej działał, ale nie wiem czemu tak krótko on działał, może się jakoś źle ustawiłem, czy coś w tym stylu, ale spróbujmy sobie jeszcze raz podlecieć kawałek.
Frameshift drive charging.
Może nam się uda. Bo te sześćdziesiąt dwa kilometry to będziemy lecieli naprawdę, naprawdę długo. No jeszcze jak widzicie, ja popełniam różne błędy, czasami nie potrafię się czegoś nauczyć, jak zrobić.
Four, three, two, one. Engage.
Więc to jest po prostu Elite Dangerous Horizons. Trzeba się choć trochę do tego przyzwyczaić.
Orbital flight engaged. Warning, temperature critical.
Ok, Orbital Flight Engaged. Zobaczmy, jak daleko nam zostało. Katner's Enterprise. Ok, jesteśmy w glidzie. I teraz spróbujemy podlecieć dość płytko, tak? O, musiałem trochę właśnie schrzanić ten glide, bo może leciałem po prostu za płytko. Teraz troszeczkę zwiększymy kąt natarcia. No i widać tutaj, że to miejsce jest sporo mniejsze. No i proszę bardzo, nawet mamy jakiś point of interest, więc może wylądujmy tutaj w tym point of interest, zanim skończymy cokolwiek. O ile teraz znajdę go z powrotem. A jak nie, no to już się mówi trudno. My sobie to po prostu najnormalniej w świecie darujemy, więc podlećmy sobie do Katner's Enterprise, czy tam Katner's Pride. No i request docking. Jak widzicie, to jest taka sporo mniejsza stacja, gdzie nie mamy zbyt dużo lądowisk.
Docking request granted.
Są czasami takie większe i mniejsze, zupełnie jak to jest z normalnymi stacjami. Ok, a więc szukamy naszego lądowiska numer dwa, które, o ile dobrze mi się zdaje, jest bodajże tutaj, więc przelecimy sobie obok tej wieży i normalnie lądujemy.
Na landing padzie. Nie wiem, czy trochę nie przesadziłem i nie przypierniczę w ziemię. Blisko było, ale na szczęście nic się nie stało.
Warning, landing gear not deployed.
Tak, tak, wiem, że jeszcze nie wyrzuciłem moich nóg do lądowania.
Landing gear deployed.
Czyli w zasadzie podwozia, <laughs> co chciałem powiedzieć, nie wiem czemu się tak zawiesiłem, no ale podwozie wysunięte, wszystko jest ok.
Docking successful. Engines disengaged.
Wylądowaliśmy, no i teraz zobaczmy tak naprawdę, co my możemy zrobić. Czasami bywają takie różne misje, które możemy sobie wziąć, aby uratować na przykład jakiegoś typa, czyli weźmy sobie na przykład, e, powiedzmy tak, bulletin board. Zobaczmy, czy nie ma jakiejś misji na ratowanie kogoś być może, to wtedy po prostu oddamy sobie e, ten ładunek, który mamy, czyli Occupied Escape Pod. Oddamy sobie go i uratujemy jakiegoś gościa. Coż to jest tutaj za misja? Cargo, hostage, mission specific. To nie o to nam dokładnie chodzi. Open the gate, destroy generator or attach to fuel pump terminal, decline. Tak i tak i tak. No, jak widać, nie możemy zrobić zbyt dużo, ale może to są jakieś kontakty i na przykład black market. No nie ma akurat black marketu, czyli nie <laughs> sprzedamy sobie tych escape podów na przykład jako niewolników, jeżeli mamy taką ochotę, ale opcji jest sporo. Właśnie tak wyglądają czasami misje, gdzie kogoś my po prostu musimy uratować, więc możemy sobie wziąć jakąś taką misję, albo nie wiem, zniszczyć jakiś generator, na przykład tym S R V, więc jest sporo, sporo różnych możliwości. No tak, na pierwszy rzut oka wygląda Elite Dangerous Horizons, jeżeli chcecie sobie to sprawdzić. Ja akurat mam dostęp do bety, więc będę widział cały tego rozwój. Jak na razie tak to wygląda. Latamy po planetach, szukamy różnych interesujących rzeczy do roboty, później ewentualnie kogoś ratujemy, czy zabijamy, czy coś rozwalamy i tak dalej, i tak dalej. No jest to taka fajna rzecz do eksploracji. Ja na pewno jak już Elite Dangerous Horizons będzie miała taką swoją pełniejszą wersję, no to najchętniej wyruszę w jakąś podróż, by poeksplorować sobie te planety, które są gdzieś tam daleko, daleko w galaktyce, więc pewnie będzie nadchodziła tutaj druga podróż, może nie do centrum galaktyki, ale druga podróż po galaktyce, gdzie będziemy sprawdzać sobie między innymi różnego rodzaju planety, szczególnie w jakichś ciekawych systemach, gdzie są, nie wiem, powiedzmy dwie czy trzy gwiazdy, czy czarne dziury. Chciałbym właśnie zobaczyć czarną dziurę, która jest dość blisko jakiejś planety, bo to musiałby być naprawdę rewelacyjny efekt. Wielkie dzięki za oglądanie Elite Dangerous Horizons. Na razie, trzymajcie się, cześć.